Leci!
Ford Ranger, kiedyś tak zwany S O P, teraz S L R R. Yy, no witam generalnie po przerwie, po przerwie wakacyjnej. Zaczynam działania, zaczynam służby zdane. Dzisiaj się będzie dużo działo. Najpierw jadę z ziomkiem odebrać Fiata Fremonta, bo był obklejany. Później jadę na Marcinkowskiego, gdzie jest zlokalizowana J R G pięć. Dzisiaj będę się zajmował kręceniem filmu promocyjnego. jedenastego września bieg ku czci ofiar poległych strażaków World Trade Center. Więc dzisiaj się będzie działo. Będę zdawał relacje na bieżąco, a po służbie opowiem, co tam się działo. Pozdrawiam. J R G pięć, Praga Północ, jedna z najbardziej wyjazdowych jednostek w Warszawie.
Teraz jestem na czwórce. Czwórka no i trójka najbardziej wyjazdowa jednostka w Warszawie. Sami widzieliście, mieli wyjazd. Ja tutaj przyjechałem, bo jedenastego września, tak jak już wcześniej wspominałem, organizowany jest bieg przez C F B T kropka P L, Honorowa Wspinaczka jedenastego września. Patronem, patronem honorowym jest komendant główny Państwowej Straży Pożarnej. No i teraz przyjechałem tutaj, bo na tamtym wieżowcu, widać go, w budynku wysokościowym, przepraszam, odbędzie się właśnie ta cała impreza ku upamiętnienia czci strażaków, którzy polegli w katastrofie World Trade Center, strażaków, którzy w ogóle zginęli na służbie. Chcemy to uczcić. Poza tym przy pomocy tego biegu wzmacniać świadomość społeczną odnośnie e, chorób nowotworowych, chorób psychicznych występujących u strażaków. Właśnie to jest tutaj głównym celem tego, co odbędzie się jedenastego września w niedzielę tego właśnie też dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dwadzieścia jeden lat po katastrofie World Trade Center. Tak wygląda, tak wygląda sytuacja teraz. Czekam tutaj za chłopakami i jeszcze będzie trzeba tam podjechać, sprawy organizacyjne omówić i tak dalej. Tak wygląda o, tutaj J R G cztery. Bramy garażowe, centrala, ciężki samochód. O, tu już przygotowane szelki, w razie czego podnośnik, a pozostałe samochody na wyjeździe. Średnio na tej jednostce jest siedem wyjazdów na dobę. Tak to mniej więcej wygląda.
Chłopaki z akcji wracają. Dwie godziny, to jestem dwie i pół. Podczas dwóch i pół godziny tutaj mojego pobytu i nagrywania chłopaki do trzech akcji wyjechali. A jak tu przyjechałem, to też byli przy akcji i za nimi czekałem, aż wrócą. Ładnie, co? Czyli w sumie cztery akcje w trzy godziny. Tak tu się dzieje w centrum Warszawy. A tam byliśmy. Wracam teraz do siebie na J R G. I kolejny wyjazd po minucie, patrzcie. Ładnie mają tutaj chłopaki, co? osiem lat tutaj służyłem. Fajnie tu wrócić od czasu do czasu. Dzisiaj z chłopakami podziałałem w słusznej sprawie. No i w końcu wracam. Ale zobaczcie, ile tu jest, ile tu się dzieje. O, wróciłem już na jednostkę z dzisiejszych misji. Dzisiaj na drugich jestem obstawiony. Drabina i G C B, G C B A. Owoce mojej pracy poznacie później. Ciekawe, ile dzisiaj wyjazdów będzie, bo chłopaki jeden zaliczyli. A na czwórce w czas, jaki byłem, były cztery, a do czasu, jaki byłem, jeszcze było, było w sumie pięć, bo z rana jeszcze mieli wyjazd, więc dzieje się moja jednostka te, teraźniejsza trochę mniej wyjazdowa. Ale innego typu akcje i musicie też liczyć, że S G R W N wyjeżdża, a to zazwyczaj akcje długotrwałe.
dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ósma czterdzieści pięć, zdałem służbę. We wcześniejszych, y, kadrach mówiłem, że efekty mojej pracy zobaczycie później, a zobaczyliście je na początku. Więc mam nadzieję, że kogoś to zachęci, żeby wziąć udział w tej szlachetnej akcji Honorowa Wspinaczka. Bardzo serdecznie zapraszam, bardzo serdecznie polecam. Co chodzi o akcję, no to jedno mieli chłopaki, jak ja wykonywałem misję, później jak wróciłem, to też był jeden wyjazd, yy, na jeden samochód. Ja wczoraj byłem rozpisany na drugi, więc nigdzie nie wyjechałem. Co chodzi o moją nieobecność w social mediach, no to jedno to miałem urlop, a poza tym sześć służb sobie takich zrobiłem, żeby sobie trochę od tych social mediów odpocząć, od nadawania, od montowania. Teraz już wracam, moi drodzy. Zadawajcie pytanka do Q and A-ów pod postem, bo dzisiaj Q and A-ów nie będzie. Zbieram pytanka, jak coś was interesuje, to będę odpowiadał. Zapraszam jeszcze raz, jedenastego września, honorowa wspinaczka ku czci ofiar katastrofy w World Trade Center w dwa tysiące pierwszym roku. Ja tymczasem kończę, lecę, ciao, pa.